Jeszcze jedna kwestia, to jak to niby tutaj wbrew, a są tworzone jakieś, już jest kilkadziesiąt ośrodków na kilka miesięcy ludzi uchodźców.
Opowiadać, nie? To tak synowi tłumaczyłem, że takie miejsca jak to, to to jest, mówię, to tu jest taka elita, można powiedzieć, chłopaków, no, no nie, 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 nie wiolbrzym, nie robić z czegoś, ale taka elita w sumie ludzi ćwiczących, no, którzy, jeżeli są jacyś ludzie w gym mocni, ogólnie, ogólnie mocni, to raczej są na sali, prawda, no, no niestety, nie?
A dla kogo to kurwa ma być? Co to kurwa za zagranie? My sobie nie życzymy kurwa, żeby koło nas się pałętali brudasy, żeby nasze dzieci, nasze żony były, nasze, nasze, ma, na, na, nasze córki, nasze dzieci, ogólnie nasze, żeby byli kurwa zagrożeni. Nie wprowadzajcie nam kurwa syfu do Polski, nie stwarzajcie nam jeszcze więcej problemów.
<laughs> Tak, no jakże.
Dość, każdy dzień ma problemów, żeby trzeba było się jeszcze borykać z nim.
Kubuśka, siądź na ławkę, siądź na ławkę.
Mamy ludzi z Ukrainy, pogodziliśmy się na to, dużo ludzi się z tym nie godzi, ale uważam, że trzeba znaleźć jakieś wspólne porozumienie, wyjaśnić pewne kwestie, ale już są, żyjemy. Nie życzymy sobie, kurwa, czarnuchów, nie wiadomo skąd, ja nie jestem, to nie chodzi o czar... Nie życzymy sobie ludzi, kurwa, że ktoś nam każe ich tu przyjąć, kurwa.
Opowiadać, nie? To tak synowi tłumaczyłem, że takie miejsca jak to, to to jest, mówię, to tu jest taka elita, można powiedzieć, chłopaków, takich, no, no nie, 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 nie wielbrzym, nie robić z czegoś, ale taka elita.
My mamy sami zadecydować, kogo chcemy, kurwa, w Polsce. I nie będzie te, kurwa, te, te wszystkie, kurwa, ośrodki, które budujecie, będą